Tutaj ze mną jest przewodniczący Gminy Muzułmańskiej w Bohonikach. Jak się pan nazywa, pan powie nam?
Maciej Sząsnowicz.
No i tutaj się odbywa dzisiaj bal tatarski. Powie pan, po co ten bal tatarski się odbywa się?
Bal tatarski odbywa się, żeby młodzież integrowała się razem, żeby poznawali razem, żeby pobierali się razem. Dużo jest właśnie młodzieży dzisiaj na balu integracyjnym właśnie. Także no, myślę, że niektóre pary swoją tą drugą połówkę znajdą.
Tu na balu tatarskim stoły ponastawiane jedzeniem na bogato. Tutaj stroje są tatarskie, no. Super atmosfera. Tutaj cała sala Tatarów siedzi, 80 osób, a tu o, jeszcze Tatara postawili jednego. Tylko że do jedzenia. O, tak o co by myśleli, że dla 80 osób, Tatarów i innych, że to się same jedzenie zrobi? Nie! Tutaj cała drużyna, cała ekipa tutaj gotowała, panie, pyszne jedzenie, także o.
Witamy, witamy! Z Bajramem!
A tutaj pod altano DJ jest i muzyka leci, i Tatarzy tańczą. Ja też zaraz pójdę za jako Tatarko zatańczę, no. I tutaj na Podlasiu przecież. Teraz tutaj nawet ognisko rozpalili, gruba impreza. Także na dzisiaj się żegnam z wami, bo tu trzeba na balu się bawić się, a nie kręcić.
Get my satisfaction.